Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj przychodzę do Was z ulubieńcami tego miesiąca, czyli miesiąca listopada. Będzie to tylko kilku ulubieńców. Zastanawiałam się, czy w ogóle nagrywać ten film, ponieważ, no tak jak mówię, nie ma ich zbyt wielu, ale jednak coś się uskrobało, także zapraszam. Zacznę od kremu do rąk, a w sumie serum do rąk, do skóry podrażnionej, suchej, czyli idealnie do takiej, którą ja mam, zwłaszcza jesienią, zimą moje dłonie są w stanie opłakanym, tragicznym. Mam bardzo suchą skórę dłoni i często po prostu przy takich mrozach, kiedy nie mam założonych rękawiczek, zdarza mi się, że pęka mi skóra. Muszę bardzo, bardzo je nawilżać. Tutaj jest napisane, że jest pozbawiony parabenów, barwników i olejów mineralnych, także ciekawie. Mi się bardzo sprawdził, fajny, mały, poręczny, do tego był tani, nie wiem jaka to jest firma, nie wiadome pochodzenie, ale nieważne, ważne, że jest dobry. Nie daje uczucia takich zlepionych, wklejonych rąk, tylko po prostu fajnie się wchłania szybko. No co więcej mówić, polecam. Drugim ulubieńcem kosmetycznym jest tusz do rzęs z firmy Benefit They're Real. Jeśli chodzi o ten tusz, to nie jest to pełnowymiarowy produkt, tylko jest to miniaturka, którą miałam dołączoną do pudełka Glossy Box. I ja niestety raczej nie kupię tego tuszu, mimo że jest on moim ulubieńcem, ponieważ cena pełnowymiarowego opakowania wynosi 129 zł, także no, jeśli macie ochotę i jeśli macie takie fundusze przeznaczone na kosmetyki, no to bardzo Was serdecznie zachęcam, ponieważ produkt jest naprawdę bardzo, bardzo dobry, fajnie tuszuje, pogrubia, nie skleja rzęs. Naprawdę super mi się sprawdzał przez te chyba jakieś 3 bądź nawet może i więcej. Przez 3 miesiące takie miniaturowe opakowanie. Teraz już powoli on mi zastyga, no i niestety nie jest już taki fajny jak na początku i już jest na wykończeniu. Także płaczę z tego powodu, że niestety on mi się skończył, ponieważ był moim ulubieńcem, no ale niestety trzeba będzie przejść na coś innego. Jeśli macie jakiś fajny tusz do polecenia, to piszcie w komentarzach. Teraz chciałabym powiedzieć Wam o dwóch ulubieńcach jedzeniowych, a będzie to herbatka, grzaniec herbaciany z jabłkiem i z cynamonem. Jest to herbata firmy Irving, tak się czyta? Zapewniam Was, że teraz na jesień to jest idealne połączenie jabłka, cynamonu, herbatka ciepła, po prostu cud, miód i orzeszki. Nie wiem, co mogę Wam więcej powiedzieć o tej herbacie, musicie ją po prostu spróbować. Następnym ulubieńcem będzie aplikacja. Jest to gra Quizwanie, która polega na tym, że gra się w nią online. Internauci dobierają się w pary i grają przeciwko sobie, zdobywają punkty, zadają sobie pytania, wybierają kategorie. Zajrzyjcie koniecznie, bardzo fajny pomysł na spędzenie wieczoru. Możecie grać ze znajomymi. Kolejnym ulubieńcem, tym razem ubraniowym, będzie szalik. I mówię o nim dlatego, że miałam ten szalik w swojej szafie chyba około roku i tak naprawdę w ogóle w nim nie chodziłam. I w tym roku stwierdziłam, że on jest całkiem ładny. Oczywiście zgadnijcie z jakiego sklepu, tak ze Stradivariusa. I stwierdziłam, że dlaczego by w nim nie chodzić i teraz jest moim ulubieńcem, ponieważ jest taki przejściowy, nie jest bardzo ciepły, ale też nie jest taki leciutki i to na pewno jest ulubieniec tego miesiąca, ponieważ chodziłam w nim praktycznie cały czas. Kolejnym ulubieńcem będzie film Igrzyska Śmierci. Oglądałam drugą i trzecią część teraz w kinie, ale pierwszej niestety nie oglądałam, tylko została mi ona streszczona, ponieważ dzień przed obejrzeniem filmu w kinie, części trzeciej, oglądałam część drugą już po północy, także to było tak na szybko, pierwszej części już bym raczej nie zdążyła zobaczyć, ale dwie części mi się bardzo podobały. Jest to film trzymający w napięciu, film, na którym fajnie można się skupić i samemu sobie myśleć, o co może chodzić, co się zaraz stanie i tak dalej, i tak dalej. I na pewno nie zaśniecie na tym filmie. Także trzecia część jest w kinach, jeśli nie oglądaliście poprzednich, to obejrzyjcie koniecznie i wybierzcie się na trzecią do kina. Mogę Wam ten film polecić. Oczywiście muzycznych ulubieńców podam Wam link w opisie. A teraz ostatni ulubieniec, czyli moja nowa lampa, która stoi przede mną i oświetla mnie. Wreszcie mam swoją lampę do nagrywania. Wcześniej pożyczałam ją od kolegi dzięki jego uprzejmości. Co chwilę skakałam od niego do domu, do mnie i tak cały czas przynosiłam ten sprzęt i nagrywałam tylko wtedy, kiedy mogłam ją pożyczyć. Teraz mam tą lampę w domu, mogę nagrywać wtedy, kiedy chcę. Mogę ją wyciągnąć w każdej chwili, także jest to moje nowe dziecko. I zaraz Wam pokażę, jak ona wygląda, także jestem z niej bardzo zadowolona i na pewno jest to ulubieniec tego miesiąca i jeszcze przyszłych kolejnych. No i to chyba wszystko, to są wszyscy ulubieńcy. Zapraszam za miesiąc, zobaczymy się w kolejnych ulubieńcach i zapraszam również na Instagrama i na fanpage'a oraz jeśli Wam się podobał ten filmik, to dajcie kciuka w górę, będzie mi bardzo, bardzo miło. Do zobaczenia, pa!